Dzisiaj dla Was ten mecz trudnym spotkaniem był od początku, nie układało się, ale czy to Falubaz jest naprawdę taką silną drużyną, czy też Wy dzisiaj po prostu nie mieliście swojego dnia?
Ja myślę, że Falubaz jest bardzo solidną drużyną, a my dzisiaj pojechaliśmy słabe spotkanie i te dwie rzeczy się nałożyły, stąd różnica 10 punktów.
10 punktów, to pan myślał o tym bonusie tak realnie w końcówce, czy też ta już wystawienie Andrzejewskiego w 14 to już było takie wiadomo, że raczej się tutaj bonusa nie uda zdobyć?
No, do końca myśleliśmy, oczywiście walczylibyśmy do końca, gdybyśmy mogli, natomiast Artiom uskarżał się na ból ręki i musieliśmy, zdrowie zawodników jest najważniejsze mimo wszystko i my musimy się zastanowić, co zrobić, żeby takie spotkania nam się nie powtórzyły.
Co z Artiomem i jego zdrowiem? Czy tutaj można mówić o jakiejś groźniejszej kontuzji, czy też kolejny mecz będzie już do dyspozycji?
Myślę, że nie, groźniejsze nie, natomiast mocno się obił, odczuwał bardzo silny dyskomfort łokcia i...
7 punktów Taja Woffindena dzisiaj w tym spotkaniu. Pana to cieszy, zastanawia. Jak pan na to wszystko spogląda? Bo mówiło się o tym, że Taj też zmienił swój team.
Znaczy, ja myślę, że gdzieś tam pojawił się jakiś promyczek, natomiast to jeszcze nie jest to, na co liczymy ze strony Taja i zobaczymy, mamy jeszcze trochę czasu do kolejnego spotkania, musi Taj popracować. Dajmy sobie jeszcze chwilę czasu i zobaczymy, jak będzie.
Żongluje pan tymi młodzieżowcami dzisiaj w takim układzie.
No, nie, ja chcę tego komentować.
Ale to chyba dobrze, że ma się kłopot bogactwa.
No nie, to tak, jak gdyby wygrywali wyścigi, byłoby trochę lepiej.